Siemanko, jestem Sylveonik i witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o tym, że będzie nowy Pokemon w paczkach i że Ho-Oh wraca na rajdy, ale przed tym muszę złapać tego Stantlera i pokazać wam, co dzisiaj złapałem. Eee, <laughs> to jest setka Delibird w czapce. Znaczy, nie w czapce, bo a tutaj taką wstążkę, ale to jest eventowy Pokemon. Ten event będzie się kończył za a, jutro już, już jutro się będzie kończył o dwudziestej drugiej, tak mi się wydaje. I jeszcze złapałem tego Raichu, cztery gwiazdka, y, o czym się wam pochwaliłem na, um, na karcie społeczności z rajdu. Niestety obydwa były szanse na shundo, ale nie pykło. Ja tutaj muszę, jak mam okazję, to wstawię Pokemona do gyma, bo później malinek mam bardzo dużo, a za siedemnaście dni Community Day na Machopa. Poradnik o tym nagrałem, więc proszę sobie zobaczyć. A my przechodzimy do Ligdaka, bo tam mamy bardzo dużo informacji. I za dwa dni, dziewięć godzin, pierwszego stycznia do pierwszego lutego, tak mi się wydaje, będzie już w paczkach Chansey z możliwością bycia shiny. Chansey jest bardzo fajnym Pokemonem, jeżeli chodzi o trzymanie go na przykład do gymów, jak nie macie Pokemona. Chansey ma bardzo dużo H P. Powiemy sobie więcej o Ho-Ohie, który wraca na rajdy. Ho-Oh może być shiny, tak wygląda shiny Ho-Oh, tak wygląda zwykły Ho-Oh. I on będzie od pierwszego stycznia do piątego stycznia. A więc teraz porozmawiamy o kontrach na Ho-Oha. Ho-Oh jest latająco ognistym Pokemonem. Jego C P e, jako dziesięć, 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 e, chodzi o I V, to będzie dwa sto dziewiętnaście, a jeżeli chodzi o setkę, to to będzie dwa dwa zero siedem. Z Weather Boostem tutaj macie. Wątpię, że u nas będzie Weather Boost. I kontry na niego to Rampardos ze Smackdownem i Rock Slide'em, Terrakion z Rock Throwem i Rock Slide'em, Tyranitar ze Smackdownem i Stone Edge'em, Aerodactyl z Rock Throwem i Rock Slide'em, Rhyperior ze Smackdownem oraz Stone Edge'em. Ja takiego jednego mam. Chwila, mi się wydaje, że to jest w ogóle stara infografika przed Community Dayem na e, Rhyperiora, a więc nie wiem, czy dalej jest aktualne. Myślę, że są już lepsze Pokemony. Jeżeli byliście na tym Community Dayu podsumowawczym, to e, tam poradziłem wam, żebyście się tradowali Rhyperiorami i maksowali, ewoluowali, bo specjalny atak. Ja sobie kilka takich wymaksowałem, porobiłem, a więc mam jako taką kontrę na Ho-Oha. Rhyperior jest całkiem e, blisko, bo jest e, piątą, w piątej pozycji, więc nie jest źle. Ho-Oh jest podatny na obrażenia elektryczne, e, kamienne, ale to jest super efektywne, dlatego e, najlepiej kamienne Pokemony oraz wodne. A więc tutaj macie już poradnik do Ho-Oha.
I przechodzimy jeszcze raz do Ligdaka. I jeszcze będzie teraz dzisiaj e, Raid Hour na Kyurema. Nie wiem, kogo to obchodzi. Jeżeli wejdzie Kyurem White i Kyurem Black, to już będzie fajnym Pokemonem. Póki co nic takiego, ale zbierać sobie X L Candy. Tak na pięćdziesiąty level możecie wymaksować. E, tutaj event w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Wam omawiałem. Jutro będzie taki specjal podsumowawczy mo-, mój kanał, moją przygodę z Pokemonami. I nie wiem, na razie dzisiaj to tyle. Jeszcze Genesect będzie na rajdach, nie będzie shiny, więc słabo, bo kiedyś był, ja sam zdobyłem, a teraz nie będzie. Nie wiem czemu. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Łapka w górę, sub, dzwonek. E, Discord T V Sylveonika, ponieważ doszła nowa edycja. Instagram możecie zobaczyć oraz Twitcha. E, wczoraj mi się live nie udał, bo miałem problem, jeżeli chodzi o nagrywarkę do Switcha. Żegnam się z wami jeszcze raz. Cześć! Cześć! Nowa edycja na moim serwerze Discord trwa. Na serwerze Discord mamy już ponad tysiąc osób. Każdy, kto miał bana na poprzedniej edycji, już go nie ma. Mamy nowe boty od Pokemonów, gdzie nareszcie można spotkać shiny Pokemona. V I P-y są o połowę taniej. Osoby, które mają V I P-a, mają dostęp do bota, dzięki któremu można robić rajdy. Osoby bez V I P-a też mogą łapać Pokemony, ale na jednym bocie zamiast dwóch. I trzeba uważać na weryfikację, bo można dostać bana na dwadzieścia cztery godziny korzystania z bota Discord. Więcej dowiesz się na Discordzie, link w opisie. Zapraszam!